Witajcie! W tym filmie pokażę Wam, jak zmienić tryb między telewizją a radiem na Waszym dekoderze DVB-T Manta 019. No więc, żeby tego dokonać, będziemy musieli spojrzeć na nasz pilot od dekodera. Zapominamy tu o pilocie do telewizji, mamy używać tego do dekodera. Musimy skierować pilot w stronę naszego dekodera, następnie nacisnąć przycisk na pilocie. Ten tutaj, zaraz obok szóstki, jest to TV ukośnik radio. Jeżeli w niego klikniemy, ja w tym momencie akurat jestem w trybie radiowym, żeby po prostu uniknąć wszelkich pokazywania obrazu z telewizji. Musimy kliknąć w ten przycisk i tym sposobem zmienimy sobie na telewizję jakby satelitarną. No i to wszystko. Dzięki za oglądanie. Zostawcie suba, lajka i komentarz.